Cześć kochani, z tej strony Justyna. Witam Was na kanale Good Luck i zapraszam Was dzisiaj na moją premierę zdrapki Polska Polska, na którą przygotowałam sobie osiem sztuk. No zdrapka mi osobiście się nie podoba, jakoś jej nie czuję, no ale zobaczymy, co to będzie. Przy moim pechu może być różnie. Ponadto mam tutaj taki bonusik w postaci jednego kieszonkowego i mam tutaj taką kopertkę, yy, którą dostałam od yy, widza. Oj, ostro się uciekła. W każdym razie dostałam od widza Tobiasza Krzywańskiego, za co już z góry Tobie dziękuję. I sobie ją otworzymy. Ja wiem, co tam w środku jest, ale obiecałam Tobiaszowi, że otworzę ją na premierze tej zdrapki, także nie będziemy przedłużać. I sobie zaczniemy. Zdrapki mam z... tak różnie wybierane, nie przeze mnie, także zobaczymy, co to będzie. No i zaczynamy po kolei. No, tak jak już raczej wszyscy wiedzą, wygrywające są liczby, moje liczby i można znaleźć motylka, który wygraną kwotę, no nie podwaja jej, jest po prostu tak, jak jest. No więc zaczynamy. I tak, mam trzy, dwadzieścia dziewięć, dziewiętnaście i jedenaście. U mnie jest tak jeden, dwanaście, trzydzieści cztery, trzydzieści pięć, trzydzieści, dwadzieścia trzy, osiemnaście, dwadzieścia jeden, dwadzieścia cztery i trzy. Na końcu coś jest. Mamy pięć złotych. Także co najwyżej będzie minus trzydzieści pięć, bo wkład, nie wiem czy mówiłam, był czterdzieści złotych. Ok, idziemy dalej. I teraz tak, szukamy trzydzieści jeden, dwadzieścia sześć, dziewiętnaście, dwadzieścia pięć. Jest dwadzieścia cztery, piętnaście, trzydzieści cztery, trzydzieści dwa, dwadzieścia siedem, osiem, trzy, trzydzieści trzy, trzydzieści pięć i dwadzieścia jeden, czyli ta zdrapka jest pusta, tak? Idziemy sobie dalej. Zdrapka trzecia z numerkiem dwadzieścia jeden. Jest tak sześć, dwadzieścia sześć, trzynaście i osiemnaście. A moje liczby to czternaście, dwa, dwadzieścia siedem, trzydzieści jeden, trzydzieści trzy, trzydzieści pięć, siedemnaście, piętnaście, dwadzieścia cztery i osiem, czyli zdrapka druga dzisiaj jest przegrana. Kilka premier już dzisiaj widziałam, niektórzy całkiem fajnie na tym wyszli, inni trochę gorzej, no ale z zdrapkami tak to właśnie jest. Ona pewnie się i tak u mnie pojawi gdzieś tam w miksie jakimś, ale tak jak mówię, wizualnie mi się ona nie podoba. I tak, teraz szukamy dwanaście, trzydzieści, trzydzieści cztery i osiemnaście. jedenaście, szesnaście, czternaście, piętnaście, trzydzieści dwa, dwadzieścia sześć, sześć, trzydzieści trzy, jeden i trzy. Czyli zdrapka kolejna jest pusta. P S M trzy do jednego. Teraz zdrapka trzy, cztery, piąta.
Szukam cztery, trzydzieści, dwadzieścia dwa, dziewięć. A mam tak, trzynaście, szesnaście, trzydzieści jeden, osiem, sześć, dwadzieścia pięć, siedemnaście, dwadzieścia jeden, trzydzieści dwa i jedenaście. Czyli kolejna jest pusta. Jakoś mnie to nie dziwi. <laughs> Idziemy dalej. Trzecia od końca. dwadzieścia cztery, szesnaście, sześć, trzydzieści jeden. U mnie jest dziewięć, trzydzieści dwa, osiem, dwanaście, trzydzieści trzy, dwadzieścia sześć, dwadzieścia siedem, siedemnaście, siedem i trzydzieści. Ktoś wierci na górze, nie wiem, czy to słychać na nagraniu, tak czy siak, jeśli słychać, to przepraszam Was bardzo, no ale nic nie poradzę. dwadzieścia siedem, siedemnaście, dwadzieścia trzy, czternaście. Jest motylek, jest dziewięć, dwadzieścia osiem, dwadzieścia dwa, trzydzieści cztery, szesnaście, trzynaście, sześć, dwadzieścia pięć i piętnaście. Pod motylkiem pięć złotych. Także jest razem dyszka. I zdrapka ostatnia, premierowa, z numerkiem czterdzieści osiem, tam to była czterdzieści siedem, także zobaczymy. trzydzieści trzy, osiem, osiemnaście, dwadzieścia dwa. Tak, dziewięć, dwadzieścia sześć, dwadzieścia trzy, dziewiętnaście, dwadzieścia jeden, siedem, trzynaście, dwa, dwadzieścia pięć i trzydzieści cztery. Czyli ta też jest pusta, ok. Czyli tak, podsumowując premierę, na zdrapki wydałam czterdzieści złotych, dwa, cztery, sześć było pustych, dwie były, że tak powiem, pełne. Wygrałam dziesięć złotych, czyli trzydzieści złotych na minus. Premiera nieudana, ale raczej nie będę jej powtarzać, no chyba że coś nie odbije, u mnie to jest możliwe. Teraz przejdziemy sobie do bonusików w postaci kieszonkowego. Mamy zegarek, bank, worek i delta, czyli pusto. I tu ja sobie tylko otworzę, wybaczcie, otworzę sobie kopertę od Tobiasza, tylko nie na wizji, bo nie zakryłam danych. O. I tutaj widzę, o, koperta jest pusta, tak jak widać. I tak, yy, Tobiasz zechciał mi wysłać magnesik, piękny magnes z Jarocina. Tak jak wiecie, uwielbiam magnesy, zbieram magnesy i Tobiaszu, bardzo Tobie dziękuję. Bardzo miło z Twojej strony. Mm, bardzo się chwali taką bezinteresowność. Oczywiście ja się odwdzięczę. Zresztą my jesteśmy w kontakcie, więc Ty wiesz, o co chodzi. Także jeszcze raz Tobie dziękuję. I tutaj widzę, że Tobiasz mi dorzucił nadprogramowo zdrapeczkę dolar. Mimo że prosiłam go, żeby tego nie robił, żeby po prostu, że, żeby się nie kosztował, że wystarczy tylko ten magnes. No ale zdrapiemy ją wspólnie. Jeśli padnie główna wygrana, to oczywiście się dzielimy. I tak, yy, mamy z numerkiem cztery, osiemnaście, dwanaście, dwadzieścia dziewięć i jeden. To są liczby, których szukamy. I tak jest trzydzieści cztery, osiem, szesnaście, dwa, siedemnaście, trzydzieści dwa, dziewiętnaście, trzynaście, trzydzieści i czternaście. Czyli, oj, czyli zdrapka jest pusta, ale tak jak mówię, to było nadprogramowe, także Podsumowanie jeszcze raz powiem, premiera nie jest udana, na czterdzieści złotych zwróciło się złotych dziesięć, ale mimo wszystko jestem zadowolona, bo mam fajny magnesik od Tobiasza. Jeszcze raz Tobie, Tobiaszu, dziękuję, życzę Ci zdrówka, bardzo serdecznie Cię pozdrawiam. Mam nadzieję, że e, podobają Tobie się moje filmiki. W sumie mam nadzieję, że każdemu się one podobają. E, I nie będę już przedłużała. E, żegnam się z Wami. Tym, którzy jeszcze nie, nie drapali premiery, życzę powodzenia. E, trzymajcie się, hej.